Szczęść Boże, dzień dobry. Duchowość w czasie koronawirusa. No, jest. Podejmujemy życie duchowe. Kościół funkcjonuje jako wspólnota, jako wspólnota wiary. Dzisiaj chciałem podjąć temat fides et ratio, wiary i rozumu, bo trudna nowa sytuacja, w której znaleźliśmy się, odsłania pewne tendencje wśród wielu ludzi, zarówno wierzących, jak i niewierzących, ale bardziej skupię się dzisiaj na poglądach katolików, bardzo często broniących właśnie doktryny, Kościoła, no i niestety popełniających wiele błędów. Oczywiście niewłaściwe byłoby przeakcentowywanie rozumu. W naszej rzeczywistości epidemii oznaczałoby to zamknąć wszystkie kościoły na kłódkę, nie ma żadnej możliwości spowiedzi świętej, modlitwy osobistej, adoracji Najświętszego Sakramentu czy mszy świętej dla bardzo wąskiego grona ludzi. To jest oczywiście niewłaściwa postawa i dobrze, że w Polsce mamy otwarte kościoły, ale rozum dobrze używany nakazuje nam zachować wszelkie środki ostrożności. Dlatego nawet idąc na adorację cichą Najświętszego Sakramentu, zachowajmy odpowiednią odległość, nie siadajmy tam, gdzie już ktoś jest. Myślę, że te kilka ławek odstępu jest jak najbardziej uzasadnione. No i pamiętajmy, że nie może być więcej niż pięćdziesiąt osób. Nie zapominajmy, że wlicza się w to również ksiądz czy kapłani, którzy w, w tym momencie byliby na przykład w konfesjonałach. To jest bardzo, bardzo istotne. Nie narażajmy też księży proboszczów, administratorów czy rektorów kościołów na jakieś trudności z prawem, że byłoby więcej osób wtedy. Tu nasza wspólna odpowiedzialność jest bardzo istotna. Natomiast chciałem zwrócić bardziej uwagę na pewne niebezpieczeństwo pomieszania porządków, które ujawnia się bardzo mocno w tych dniach. A mianowicie, jaki jest ten stosunek wiary i rozumu do siebie? Otóż niektórzy uważają, że propozycja tego, żeby na przykład nie uczestniczyć we mszy świętej, jest wyrazem niewiary.
Bo przecież Pan nas gromadzi, Pan, który nas ochrania, Jezus, który daje nam władzę stąpania po wężach i skorpionach. To prawda, Pan daje nam siłę, ale nasza miłość do Jezusa nie może stać w opozycji do miłości wobec drugiego człowieka. Pamiętajmy, że Pan Jezus nie jest ograniczony rzeczywistością, którą uczynił. Nie jest ograniczony sakramentami. On może przychodzić do nas w całej pełni, jeśli chce, także poza sakramentami. Dlatego, bracia i siostry, no właśnie, nie możemy tu przewartościować, tak, że wiara uczyni nas bezpiecznymi. Ja zawsze mówię tak, przy różnych sytuacjach. Dopóki nie wiemy, nie znamy jakichś szczegółów sytuacji, to niejednokrotnie doświadczamy, że Bóg nas chroni. Ale jak Pan Bóg daje nam poznanie, mówię, w różnych sytuacjach życiowych, w relacjach, w trudnościach z ludźmi, jakieś okoliczności szczególnie trudne. Kiedy Bóg daje nam już to poznanie, to już też wzywa nas do odpowiedzialności. I dlatego nie mogę kochać Boga i być jakoś przeciwko człowiekowi, narażać go na niebezpieczeństwo. No mamy takie przykłady ze świata, gdzie różne spotkania modlitewne czy nabożeństwa miały miejsce w czasie epidemii i bardzo duża część uczestników jest zarażona. Jest jeszcze większy problem, uważam, a mianowicie spór o przyjmowanie Komunii Świętej. Bracia i siostry, piękny i starożytny zwyczaj, choć mniej praktykowany w Kościele, na pewno w Polsce, to jest przyjmowanie Komunii Świętej na rękę. Tu są wielkie spory teraz w internecie, tak? Czy można się zarazić przez Komunię Świętą, czy nie? No, sama Komunia Święta oczywiście niesie życie, niesie uzdrowienie, niesie nieśmiertelność. Ale czy ręce kapłana to niosą? Czy kogokolwiek, kto rozdaje Komunię Świętą, jest do tego uprawniony? Czy ręka, yy, usta, ciało przyjmującego? Yy, no właśnie. Yy, myślę, że mamy tutaj pewne pomieszanie. Otóż yy, zauważam, mówię teraz też jako teolog, yy, dogmatyk, yy, że niektórzy rozumieją Eucharystię w taki troszkę zabobonny sposób. A mianowicie, że Najświętszy Sakrament to już jest sama świętość. W takim znaczeniu, że co, nie ma już tej rzeczywistości doczesnej. No popatrzmy, co naucza Kościół. Po pierwsze o Jezusie Chrystusie. Sobór Chalcedoński i późniejsze sobory pierwszego tysiąclecia.
że mamy dwie natury Jezusa Chrystusa, boską i ludzką. One są niezmieszane. Ta boska nie wchłania ludzkiej. Mamy dwie wole Chrystusa, dwie, dwa działania Jezusa, tak? A więc wszystko to, co jest takie monofizyckie, czyli że jest jedna natura pomieszana, tak? Czy jedna wchłania drugą, jest niechrześcijańskie i jest nieortodoksyjne. I teraz odnieśmy to do Eucharystii. Mamy Sobór Trydencki, który definiuje katolicką naukę o Eucharystii. A mianowicie yy, mówi o przeistoczeniu, czyli przemianie substancji. Chleb yy, staje się ciałem Chrystusa, yy, a wino krwią Chrystusa. Yy, to ciało i krew Chrystusa obecne jest pod postaciami chleba i wina. I już dzieci uczymy, że w Komunii Świętej przyjmujemy prawdziwie Jezusa, ale pozostają przypadłości chleba i wina. Smak, wygląd, zapach. Kiedy to odniesiemy do tej sytuacji, bracia i siostry, troszkę niebezpieczne byłoby więc mówić, że cały obrzęd Komunii Świętej czyni nas całkowicie bezpiecznymi. Posłuchajmy też lekarzy, posłuchajmy epidemiologów, tych, którzy znają się na przenoszeniu wirusów, bakterii i nie wytaczajmy wielkiego działa, którym będzie strzelanie, że ten i ten i ten występuje przeciwko wierze bądź pokazuje swój brak wiary. Popatrz, jeżeli stajemy przed Jezusem, mam czyste ręce jako uczestnik liturgii, tak? I mam czyste, zdezynfekowane ręce jako, jako szafarz Komunii Świętej. I ksiądz, czy tam diakon, czy nadzwyczajny szafarz Komunii Świętej, tak? I y, stajemy y, jako szafarze przed, y, przed Tobą, przed wiernymi, tak? I teraz wierni tworzą niejako tron z, ze swoich rąk. Nawet taką formę krzyża, tak? I dają ciało pańskie swoimi czystymi rękami na czyste ręce wiernego, to można położyć ciało pańskie bezdotykowo. To tworzy pewną przestrzeń bezpieczeństwa dla ciebie i dla tego, który rozdaje Komunię Świętą.
I spożyj przed szafarzem Komunię Świętą. Tak mówią przepisy. Bracia i siostry, to jest forma dopuszczona przez Kościół. Nie jest wcale gorsza yy, albo dla słabowierzących, tak? Yy, jeśli popatrzymy na historię Kościoła, to mamy piękną katechezę yy, Cyryla Jerozolimskiego, który uczy nowo ochrzczonych, jak przyjmować ciało pańskie. On mówi właśnie, yy, złóż yy, tak ręce, by przyjąć na tron Twojego króla i ze czcią spożyj yy, Komunię Świętą. Bracia i siostry, myślę, że to jest ważne. Niektórzy boją się tej praktyki zupełnie niesłusznie. Zachęcam bardzo, bardzo serdecznie wiernych do tego, żebyście, jeżeli macie sposobność przyjmowania Komunii Świętej, przyjmowali ją właśnie w taki sposób. Ale też mój apel do księży, żebyśmy tak odważniej też proponowali wiernym właśnie taką formę przyjmowania Komunii Świętej. Spotkałem już komentarze osób, które zazwyczaj przyjmują Komunię Świętą do ust, ale w tym czasie koronawirusa podjęły tą praktykę przyjmowania Komunii Świętej na rękę i mówią o wielkim swoim doświadczeniu zupełnie od innej strony, bliskości Jezusa. Bracia i siostry, jest z tym jeszcze jeden fakt związany. A mianowicie, jeżeli będziemy też dla świata dawać takie jasne komunikaty, że podejmujemy też różne praktyki, które zmniejszają w jakikolwiek sposób ryzyko zakażenia, to czujemy tak jak ludzie, którzy są w świecie. My musimy się jako wierzący bronić bardzo mocno przed takim oskarżeniem, że za nic sobie robimy obostrzenia czy jakieś niebezpieczeństwa, które czyhają dzisiaj w świecie. Myślę, że więcej pomożemy dla ewangelizacji świata, jeżeli jako chrześcijanie, katolicy, jako Kościół będziemy no, przyjmowali takie praktyki, które w żaden sposób oczywiście nie naruszają naszej wiary, ale dla innych spoza Kościoła są świadectwem też naszej odpowiedzialności. W ten sposób dajemy świadectwo i stajemy jedno ze wszystkimi ludźmi wobec trudności, które nas spotykają, dając jednocześnie świadectwo naszej wiary, naszej miłości do Jezusa i tego, że w Jezusie mamy siłę. Mówię o tym dlatego, że No, martwi mnie coraz większa liczba różnych postów, komentarzy, że stosowane ograniczenia czy propozycje uderzają w wiarę. Bracia i siostry, nie, okazujmy miłosierdzie. Więc zachęcam jeszcze raz ze swej strony o umiar w mówieniu, o zachowanie tej równowagi między wiarą a rozumem. Pamiętajmy o tym, że Bóg jest większy niż sakramenty, że Bóg jest większy niż porządek, który ustanowił, ten normalny porządek dla wiary. I nie bójmy się z wielką czcią i godnością przyjmować ciało Pańskie na rękę. Adoruj wtedy Jezusa, On przychodzi do ciebie. I może jeszcze jedna kwestia, bo gdzieś tam też ona się przewija. Niektórzy mówią, no przecież nie może człowiek, który ma niekonsekrowane, nienamaszczone ręce, przyjmować ciało Pańskie. Otóż, bracia i siostry, namaszczenie rąk jest w czasie święceń kapłańskich w obrządku łacińskim, rzymskim. Nie ma w niejednym obrządku wschodnim, katolickim. Otóż namaszczenie rąk nie jest istotą sakramentu święceń. Diakon staje się prezbiterem w momencie, kiedy biskup nakłada ręce, a później jest modlitwa konsekracyjna. Wtedy też ubiera stułę na sposób kapłański i zakłada ornat. A później są tak zwane obrzędy wyjaśniające, czyli pokazujące to, co się dokonało w czasie święceń. I dlatego argument taki, że nie mogą niekonsekrowane ręce dotykać ciała pańskiego, jest prywatną opinią. Nie ma uzasadnienia teologicznego, dlatego że no, to by oznaczało, że co kapłani, którzy są z innych obrządków, na przykład wschodnich, bez namaszczenia rąk nie są w pełni prezbiterami. No konsekwentnie by trzeba było taki absurdalny wniosek postawić. Dlatego nie używajmy tego argumentu. Bracia i siostry, zachęcam, mówię jako teolog, jako ewangelizator, jako duszpasterz, jako misjonarz miłosierdzia. Nie uprawiajmy takiej pseudoteologii, bo to jest niebezpieczne dla naszego takiego życia wewnętrznego, dla równowagi, która jest nam bardzo, bardzo konieczna. Dlatego jak najbardziej dziękujemy Bogu za to namaszczenie, ale chodzi przede wszystkim o namaszczenie wewnętrzne, które dokonuje się w sakramencie święceń. Więc nie używajmy tego argumentu w rozmowie o to, kto może rozdawać komunię świętą i jak można przyjmować komunię świętą.
I słuchajmy bardziej Kościoła, a Kościół dopuszcza i do ust, i na rękę. A dzisiaj pasterze w sposób szczególny zachęcają, żeby przyjmować Komunię Świętą na rękę. Dlatego bądźmy posłuszni, bo łatwo jest odmawiać modlitwę, na przykład litanię do świętego Józefa. Józefie najposłuszniejszy, ale wykonywać już trudniej, tak? Więc okażmy też posłuszeństwo i miłosierdzie wobec kapłana, wobec innych wiernych, przez to, że nie będziemy tworzyć swojej własnej teologii, ale będziemy żyć tak, jak mówi Kościół. No i dawajmy światu nadzieję, odwagi. Pan jest z nami.